Witam Państwa bardzo serdecznie. To wielki zaszczyt i honor, bo choć jak Jarek wspomniał, nagroda po raz pierwszy wręczana jest Gdyni, ale związana jest z Gdynią od zawsze. Żywimy głębokie przekonanie, że szukanie takich elementów, które celebrują tradycje morskie, przywołują postać nie tylko kapitana Leszka Wiktorowicza, ale są okazją do tego, by honorować i nagradzać tych, którzy w kolejnych latach robili coś szczególnego, fascynując, zarażając morzem, edukując żeglarsko, czyniąc takie działania, które popularyzują kulturę morską, bo taka jest idea nagrody imienia Leszka Wiktorowicza. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać, że w tym roku jubileuszu tak szczególne nagrody możemy wręczyć i myślę, że dla nas wszystkich to jest radość i pewnego rodzaju zobowiązanie. Pamiętajmy o tym, że żyjąc w tym pięknym mieście, morze mamy zadane i to morze zobowiązuje. Zobowiązuje także do tego, by pamiętać o jej bohaterach, pamiętać o szczególnych postaciach i wyczynach związanych z morzem.